Halo, dzień dobry. Ostatnia aktualizacja przyniosła nam Winterfeast, czyli event bożonarodzeniowy. W filmie w opisie znajdziecie opisane prawie wszystkie nowości, czyli zatrzęsienie ozdób, nowe wersje bossów, zmieniony drop z Klausa, prezenty spod choinek i pieczenie specjalnych dań do opędzlowania z przyjaciółmi. W tym roku klejarze postawili na aspekt śnieżny, a więc za samo zalogowanie się do gry dostaniecie skina do zimowej kurtki koalefanta. Podczas opadu śniegu na ziemi będą mogły pojawiać się leżące śnieżki. Te możemy podnieść i rzucać w moby, które trafione wybiorą przemoc. Śnieżki działają jak bardzo, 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 bardzo słaby Ice Staff, 5 razy słabszy. Leżące śnieżki możemy toczyć, by uzyskać małe bądź duże kule śnieżne. Są one ciężkimi obiektami, możemy je młotować, średnia daje 3, duża 6 śnieżynek. Możemy je kłaść jedna na drugiej, by tworzyć bałwany. Maksymalnie możemy mieć dwie duże, bądź 3 średnie, bądź 6 małych postawionych na sobie śnieżek. Kolejność nie ma znaczenia. Możemy je ozdabiać multum przedmiotów, które są wypisane w scrapbooku, trochę podobnie do halloweenowych dyń. Młotem możemy rozłożyć bałwana na czynniki pierwsze. Bałwany mają to do siebie, że trwają tylko zimą, w pozostałych porach roku zaczynają się rozpadać, by w końcu zniknąć. Aby temu zapobiec, możemy użyć szpreja do roślin. Klejarze dodali nowe ozdoby choinkowe, dropiące ze steampunkowego świniołaka króla robaków głębinowych i Frost Java. Ten ostatni daje prezent zawierający ozdobę, schemat na figurę i może zawierać łakoć bądź bombki. Dostajemy prezent pod warunkiem dania Frost Javowi tłustej ryby. Można dostać tylko jeden taki prezent. Jedyną zmianą poza Winterfeast jest fakt, że mechaniczny świniołak i król robaków głębinowy od teraz mają swoje figury. Klejarze dodali nowy Twitch Drop, skin do lodówki Burgera, więc warto go odebrać. Nowe skiny, w opisie znajdziecie też aż dwa linki do punktów klei, a wszystkie gry klejarzy zostały znacznie przecenione na Steamku. Póki co to tyle. Jeśli zastanawia Was mała częstotliwość filmów na kanale, to informuję, że jeszcze przez półtorej miesiąca pracuję nad pracą inżynierską, ale oczywiście sylwestrowy live się odbędzie. Już mam pomysł na wyzwanie, ale jeśli macie jakiś fajny, oryginalny koncept, koniecznie dajcie znać w komentarzach. Dziękuję za oglądanie i cześć!